Witam, moi drodzy, witam i zapraszam na kolejny odcinek z Mount and Blade'a. Teraz tak, na początku skrócik z bitew, no bo tak, Batania wypowiedziała mi wojnę, nie wiem dlaczego, więc stwierdziłem, że popłynę do nich i wojnę przeniosę do nich, kurczę. No i co, wioskę splądrowałem i nagle lordowie przychodzili, zaczęli do mnie przychodzić jak kurka wodna muchy do gówna. Także, moi drodzy, no teraz przygotujcie się na 3 bitwy non-stop.
Infantry! Charge! Infantry! Charge! Bowman! Attack!
Infantry! Charge! Soldier! Archer! Give 'em hell! Split your skull! Arrow! Attack! Infantry! Kill them all! Footmen! Charge! Archer, charge!
No i moi drodzy, dostałem zadanie. Muszę przechwycić konwój. Bo to znowu jakiś conspiration przeciwko mnie robi. I podobno konwój wyruszył z Varek do Revil. Aha. Chyba odwrotnie, z Revil do Varek. Ale no dobra. Mamy spiskowców, daj, jechana z nimi. Co jest? No to jak możemy sobie darować podchody, no to jedziemy, nie? Oj, biedoczki, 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 biedoczki. Wam się zachciało przeciwko mnie spiskować. Czy wy wiecie, co wy żeście zrobili?
Troops! Forward! Infantry! Forward! You heard it! Troops! Now move! Move!
Tylko to jest 1000%, że wy frajerzy nie będziecie chcieli przyjść do mnie.
Lads, move!
Ach, kawalerii mam nierozstawioną. Dokładnie.
Soldier, move! Warriors, move!
Okej, i gotowość, dobra. Czy oni będą szli do nas? Dawaj, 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 dawaj. Musimy ogarnąć sytuację ładnie. Myśmy się ewentualnie dostosowali. Panowie strzelać, co jest? Dobra, oni idą do nas. Chyba mi się nie spodobało. Bardzo dobrze. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobrze jest. Trzymać pozycję, trzymać pozycję. A wy co? Ups. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, panowie, spokojnie.
Infantry!
Łatwizna. Nie no, co ty? Bardzo ładnie. Ślicznie. Dwóch rannych tylko mamy. No i bardzo ładnie. Czy mi ci jeńcy potrzebni? Ale nie mogę ich wziąć, czemu? Nie wiem. Dobra, czy macie coś ciekawego, co mogłoby mnie w jakimkolwiek stopniu? Swing damage factor troszkę mniejszy, ale speed, thrust, swing spot, poręczność, ale zasięg znowu o wiele mniejszy, to nie. Dobra, to daj tylko rybki, daj ziarno, a reszta do ludu.
No i dobra, mamy linie zaopatrzeniowe zakłócone, czyli mamy już spokój, tak? Tak jest, dobra. No moi drodzy, my jesteśmy cały czas w wojnie tutaj, kurczę, z Batanią. Ale moi drodzy, jak widzicie zresztą po statystykach, no straty tutaj delikatnie rzecz ujmując, no w dupę dostali no ode mnie i tyle mogę powiedzieć. Tylko że ja, tak, teraz to ja nie potrzebuję wojny z wami, więc zróbmy to tak. Dobra, na razie mamy spokój. Tylko że nasz spokój jest tymczasowy. Dawaj, szybko do Omor musimy wracać. My musimy wracać jak najszybciej do Omor, gdyż ponieważ, moi drodzy, jesteśmy na takim stanie, że klan zaraz będzie piąta ranga. Jak będzie klanu ranga piąta, to będzie mieli dodatkowy rozmiar grupy za każdą grupę w klanie, 25+. To będzie nam mogło pozwolić stworzyć naprawdę konkretniejszą armię. Moi drodzy, grupy u nas wyglądają już w ten sposób, że wszyscy już w końcu wszyscy mają fulla. Także tutaj już ładna armijka będzie do zebrania. No wpływów też już troszeczkę zbierałem do przodu. Więc co, no trzeba wracać do chaty, powolutku, powolutku szykować się do wojny, ale do wojny, którą my wypowiemy. I tą wojnę my wypowiemy Nordą, tak? I tą wojnę wypowiemy w takim momencie, że my po prostu tam wjeżdżamy jak do siebie. Warek nic nie ma, do Omor, do Omor, do Omor, do Omor. Jedź, jedź do Omor. Wracamy na nasze ziemię. Tutaj się, kurczę, musimy ekspansję w końcu zastosować. Tam musimy się rozrosnąć w końcu. Dobrze, udaj się do portu, postaw żagle i gościu do domu. Dawaj gościu, jedziemy do domciu. No, prawie dwa baksy odłożone. Kurczę. Batańczycy to ja nie mam naprawdę. Uuu, Sturgijczycy ze mną rozwiązali sojusz. Dobra. Dobra. Ja sobie to zapamiętam. Dobrze jest. Konwoje nasze płyną, hajsik się zarabia. Miasto niedługo będzie miało poziom muru drugi, ale niedługo będzie miało trzeci. Zamek chyba już ma. Tak, zamek już ma poziom muru trzeci, także złota. Dobra, napraw statki do centrum, zarządzaj miastem, bo trochę mnie tu nie było. Fortyfikacje, 14 dni, zaje fajnie.
Czyli za 2 tygodnie będziemy mieli czwarty poziom. Elegancko. Później mamy gmach sądu. Dobrze, niech się gmach sądu robi. Wierność jest gitarka. Bezpieczeństwo, garnizon to jest pięknie. Tu jest wszystko pięknie, dobrze. Co się stało? Powiem ci, mam dylemat. Z obliczania, zwiększam cechę postaci postępny, zobacz to. Normalnie, dawaj to. <laughs> Dobrze. Jedźmy do naszego zameczku. O, łupieżcy. Dużo łupieżców widzę. Dawaj ich. Bardzo dobrze. Nie no, frajerzy, wypadł z moich ziem. Serio, zginął mi ktoś. No to wstyd. Ludzie. Ładnie, ładnie. Zdobywać doświadczenie. Zdobywać doświadczenie. Dobrze, co my tu mamy dać? Cyk. Gotowe. Odejdź. Zamków Tarkif. O, pięknie. Kolejna rzecz się tutaj wybudowała. Zamek zaraz będzie na maksa ulepszony. Zarządzaj nie garnizonem, przepraszam, nie garnizonem, zamkiem. No. Zostało co tutaj? Murarz się ulepsza i kwatery się ulepszają i to wszystko, i będzie gitara. Tylko boli mnie to, że tutaj minus żarcie na minusie jest. To mnie troszeczkę tutaj boli. Ale na razie tutaj sytuacja jest opanowana, bo to garnizon żre, nie? Dobrobyt, garnizon. No garnizon ile wpierdziela, dobra. To teraz tak, jakbym sobie w tym momencie wezwał armię 836 żołnierzy. I wy mnie wpływu w ogóle nie kosztujecie, to jest też dobre. Ech, tylko teraz tak, czy mnie strategicznie z punktu widzenia na tą wojnę stać? Jakbyśmy przejęli ten zamek, to nam się delikatnie rzecz ujmując, zajebiście tutaj kurczą włości. Ale tu znowuż by był tylko taki mały teren, żeby pilnować. Tylko czy ja dam radę to udźwignąć? To jest, kurczę, pytanie.
O, to jest pytanie. No ale dobra, na razie jedźmy. Dobra, stań tutaj. Niech wszyscy przyjdą. Dobra, wszyscy są. Nie macie nikogo do zwerbowania? Nie macie. Pozwólcie, że sobie tutaj handel. O, proszę, twoje warsztaty zbierają plotki handlowe. Za każdą karą są osiedle. Zbierają plotki handlowe, a każdego wieśniaku to jeden osiedle. Nadszedł ten czas, wypowiadamy wojny Nordom. Oblegamy ten zamek i zaraz będzie nasz. Dobra, jako że bitew już dosyć było, dajmy się wykazać teraz automatycznemu rozwiązaniu i jak widać, daje radę. Dobra, zamek jest nasz. Tylko że minus jest teraz taki, że mamy bardzo mocno przetrzewione wojsko. Delikatnie rzecz ujmując. O, tu jest pełno ich lordów. Ujujujujujujujuj.
It's been a while.
Dobra. Jak mówiłem, wystarczająco bitew było. Zobaczymy, jak sobie poradzi autorozwiązanie. Ale dziękuję. Niewola, niewola, niewola. Dziękuję bardzo. No to akurat ścierwo jakieś, ale no już coś tam uzupełnić trzeba, bo już naprawdę mamy mało żołnierzy. Tu tylko stąd zabieramy papu, żeby było dla nas i dla naszego wojska. Matkości, 61. <laughs> Dobra, do wiosek, kurczę. Bo wiesz co, dawaj do zamku. Chwilę posiedźmy w zamku, tu powinni się ludzie szybciej do siebie przychodzić. Patrz, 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 atakują, atakują, dawaj. Im najwięcej lordów teraz złapiemy do niewoli, tym więcej będziemy mieli później spokoju.
Yours is not a face
Wiesz, że jesteśmy w stanie wojny. A, ty to już w ogóle to formalność. Dobra, nara. No i moi drodzy, co? No rośniemy w siłę, tak? Mamy już dwa zamki, jedno miasto. Także teraz tylko musimy ładnie tutaj się zadomowić. A właśnie, trzeba wybrać tego. No, zarządcę zamku. Lenna. Teraz tak, Brachola nie dam, bo Brachol rządzi grupą. A on by najlepiej pasował, bo on jest też Nordem. Ale widzę, że tutaj ta, która się urodzi, tak. Ta od Batańczyków, co do nas przyszła. To widzę, że ona ma do wierności, to ją tam wpierdzielimy.
No i dobra, no co, ja muszę wojska uzupełnić, zdecydowanie, delikatnie rzecz ujmując. I chyba rozwiążemy tą armię, niech się rozpierzchną, niech ładnie strzegą terenów. I my musimy, kurczę, chyba jeden z zamków podarować jednemu z naszych przyjaciół i w ten sposób by klan swój stworzył. Żeby kurka wodna, żebyśmy mieli więcej grup, większą siłę militarną, większy potencjał, żebyśmy mieli, moi drodzy. To jest dla nas w tym momencie niezbędne. Tu jeszcze dalej tych dezerterów dojedziemy, żeby nam tu wiosek przypadkiem nie chcieli plądrować. Tak, tak, tak. Dobra, doświadczenie, żeby jak najszybciej tu właśnie nasze wojsko, kurczę, uzupełnić. Czekaj, łuczników mamy mniej. No, przy tym oblężeniu żeśmy stracili ich dużo, ale to nic, warto było. No, tutaj akurat te straty jesteśmy w stanie bardzo szybko odbudować. Tylko ciekawy jestem, że oni żadnej armii nie zdążyli zrobić. Oni tylko poprzychodzili lordami, taki pierdziel obskoczyli, że to jest masakra. Ale dobra, nie zanudzam. Dzięki śliczne za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku.